Dzień dobry, nazywam się Katarzyna Sadowska. Jestem psychologiem, psychoterapeutą w Klinice Psychologiczno-Psychiatrycznej PsychoMedic. Teraz opowiem Wam o samotności. Wstydzimy się jej i unikamy. Jak sobie z nią radzić? Oto kilka podpowiedzi. Uświadom sobie, że samotność to jest pojęcie, któremu Ty nadajesz znaczenie. To Ty nadajesz jej interpretację. Pomyśl, że samotność możesz wykorzystać konstruktywnie. Nie oceniaj siebie. Samotność nie jest związana z Twoją wartością jako człowieka. Potraktuj samotność jako informację o sobie, o swojej aktualnej sytuacji. Przyjrzyj się swojej samotności. Możesz coś zmienić? Może masz zbyt wysokie wymagania wobec innych. Może bardzo koncentrujesz się na pracy. Eksploruj swój lęk. Zastanów się, czego się boisz. Oceny innych, przyszłości, faktu, że nie będziesz mieć dziecka, braku bezpieczeństwa. Dopiero gdy poznasz podłoże swoich obaw, możesz sobie z nimi poradzić. Wykorzystaj samotność jako okazję do poznania siebie. Zapytaj siebie, czego potrzebuję, co jest dla mnie ważne. Postaraj się budować swoją niezależność, samodzielność. Zaopiekuj się sobą. Potraktuj samotność jako stan przejściowy. Wykorzystaj czas, który masz tylko dla siebie. Postaw na rozwój. Poświęć czas na swoje ulubione zajęcie, znajdź nowe zainteresowania, zainwestuj w siebie. Ucz się bycia bez drugiej osoby. Wypełnij czas, który masz tylko dla siebie. Zobacz, co się dzieje. Zmierz się z myślami, emocjami, które się pojawią. Pozwól sobie na przeżywanie smutku, żalu, złości, lęku. Opłacz swoje niezrealizowane marzenia, niezaspokojone potrzeby. Jeśli dasz sobie prawo do przeżywania emocji, one będą stopniowo mijać. Akceptacja utraty i samotności pozwala otworzyć się na nowe możliwości. Jeśli czujesz, że nie potrafisz sobie poradzić z samotnością, warto zwrócić się po pomoc do specjalisty. Zapraszam.